Nie od dziś wiadomo, że nic bardziej nie promuje miasta jak marka znana w całym kraju. Do tej kategorii z całą pewnością zaliczają się kluby piłkarskie, których sława często przekracza granice reprezentowanego regionu. Nie inaczej jest w Czeladzi. Miasto posiada aż dwa kluby grające w lidze okręgowej – M C K S Czeladź i Górnik Piaski. W tym roku oba kluby obchodziły osiemdziesięciopięciolecie swojego istnienia. M C K S Czeladź to najdłużej grający w trzeciej lidze klub piłkarski w Polsce. Po dwuletnim okresie nieobecności na sportowej mapie Zagłębia w dwa tysiące czwartym roku klub odrodził się na nowo i obecnie trzyma świetną formę. Jak podkreśla Marian Kroczek, wiceprezes klubu, doskonała kondycja to zasługa władz miejskich, ale nie tylko. Bo czym byłby klub piłkarski bez swych zawodników?
Stawiamy na praktycznie na, na naszych wychowanków, na młodzież. No wiadomo, że y, musi ktoś przyjść y, starszy, który by im to pokazał, a takimi zawodnikami są y, sam trener grający y, Krzysztof Kowalski i y, sławny ligowiec y, Bogdan Pikuta, który y, swoją osobą przyciąga tutaj y, młodzież nie tylko z Czeladzi, ale i z Sosnowca, z, z Będzina. Y, Kto go zna, to chce, żeby go właśnie on prowadził, trenował.
Połączenie pasji rozwijanej pod czujnym okiem doświadczonych szkoleniowców musiało zaowocować. Po reaktywacji z B-klasy klub szybko awansował do Ligi Okręgowej. Po nieudanym starcie w tym sezonie, przegranej ze Szczakowianką Jaworzno i dwóch remisach, klub powoli pnie się w górę. Po ostatniej wygranej z A K S Niwką, jak mówi Krzysztof Kowalski, trener klubu, może być już tylko lepiej.
Od tego momentu zaczęliśmy, zaczęliśmy grać swoją piłkę, dobrą piłkę na dobrym poziomie i co najważniejsze skuteczną, gdzie zaczęliśmy w końcu wygrywać i, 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 i na tym etapie uważam, że jesteśmy już w optymalnej dyspozycji. Liczymy, liczymy ciągle na, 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 na kolejne zwycięstwa yy, i tak jak powiedziałem, chcielibyśmy być jak najwyżej yy, na końcu sezonu. Co nam z tego wyjdzie, to wszystko zweryfikuje właśnie boisko, zweryfikują nasi rywale.
W to, że są w doskonałej formie i zdobędą szczyt punktowej tabeli, nigdy nie wątpili i nie wątpią wierni kibice.
Tu jest najwyższy, proszę panią, poziom. Jak sobie nie, nie dają rady, to my im pomagamy.
Czyli na wsparcie mogą liczyć zawsze?
Na wsparcie zawsze.
Zawodnicy mogą liczyć na kibiców, władze klubu, na przychylność władz miejskich. W tym roku M C K S otrzymał ponad trzysta dziewięć tysięcy złotych. Dzięki dotacjom z budżetu zakupiono nowy zegar oraz wymieniono ławki dla rezerwowych zawodników. Brakuje tylko jeszcze jednego.
W okresie jesienno-zimowym to boisko z prawdziwego zdarzenia sztuczne, na które wiemy, że już są pieniążki, już tam jakieś przyspieszenia, ale czekamy z utęsknieniem na właśnie na to boisko.
Górnik Piaski to drugi czeladzki klub sportowy.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w wyniku połączenia z M C K S Czeladź w jeden wielosekcyjny międzyzakładowy Czeladzki Klub Sportowy Czeladź na kilkanaście lat zniknął, by w dwutysięcznym roku narodzić się na nowo. W ciągu tych dziewięciu lat klub wielokrotnie udowodnił, że warto było go reaktywować.
No, awansowaliśmy do Ligi Okręgowej, no to jest już duży sukces. Z tym, że też no, no zdobyliśmy Puchar yy, Polski pod okręgu Sosnowiec w dwa tysiące szóstym albo chyba w dwa tysiące szóstym roku. No i teraz w zeszłym roku juniorzy też zdobyli Puchar yy, pod okręgu Sosnowiec.
Poza awansami sportowymi udało się także wyremontować budynek klubowy. Klub na swoją działalność w tym roku otrzymał sto jeden tysięcy złotych. Nadal jednak nie udało się ziścić największego marzenia – wybudowania nowego, nawet kameralnego stadionu piłkarskiego. Klub obecnie zajmuje trzecią pozycję w tabeli, co w porównaniu z ubiegłym sezonem dało mu awans o dwa oczka w górę. Jak podkreśla zarówno Marcin Paul, trener Górnika, jak i sami zawodnicy, ten skok rozbudził w nich nowe nadzieje.
Obecny sezon już z o wiele większymi nadziejami na, na wyższe miejsce, no bo mówię, piąte miejsce, teraz chcielibyśmy być troszeczkę wyżej. Dokonaliśmy dwóch, trzech wzmocnień, liczymy, że to przyniesie efekt.
Z roku na rok idzie nam coraz lepiej. Gramy z, oczywiście tym samym składem już ponad dwa lata i na razie nam się to wszystko dobrze układa.
I wydaje się, że do szczęścia brakuje tylko dopingu wiernych kibiców, bo ci to jakby troszkę o klubie zapomnieli.
Wiadomo, że brakuje, bo kibic to tak jak jest dwunasty zawodnik. Może nóż widelec w przyszłym sezonie się okaże, że akurat będą ludzie chodzić. Widać już to po wynikach i zobaczymy.
Dwa kluby, dwie historie czeladzkiej piłki nożnej. W osiemdziesięciopięciolecie powstania należy im życzyć realizacji celów i spełnienia oczekiwań.